Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Booktorii. Dzisiaj pomówimy troszeczkę o klasykach polskich, z uwagi na to, że mam wrażenie, że dużo osób, nie wiem, czyta Austen, Dostojewskiego, siostry Bronte, a jakoś trochę o tej klasyce polskiej zapominamy. Dzisiaj porozmawiamy z Wami trochę o polskich klasykach, które najbardziej lubię i które uważam, że są godne polecenia, ponieważ uważam, że jeżeli ktoś lubi czytać klasykę, to nie do końca czasem skupia się na tej zagranicznej, w tym sensie, że ja też ją bardzo lubię i lubię ją czytać, tylko mam wrażenie, że przez szkołę, przez lektury i tak dalej, trochę zapominamy o tym, że te książki również są bardzo wartościowe i też bardzo dobrze napisane, szczególnie moim zdaniem te, które zaraz Wam pokażę. Pierwszą książką, o której będę mówiła, to będzie Lalka Prusa, przez niektórych nieskończona albo niezaczęta, też w zależności od tego, czy ktoś omawiał ją w szkole, czy nie. Ostatnio jest też słuchowisko na Empik Go z Julią Wieniawą w roli Izabeli Łęckiej. Ta wersja jest no, taka jakby wersja audiobooka czytana przez aktorów, też trochę uwspółcześniona, więc bardzo fajna, jeżeli ktoś chciałby sobie coś takiego posłuchać. Jeżeli chodzi o lalkę, no to to jest historia Wokulskiego, czyli takiego przedsiębiorcy warszawskiego, który dorobił się, on nie pochodzi z jakiejś bogatej rodziny, tylko po prostu dorobił się na wojnie, na interesach, no i zaczyna jakby gdzieś tam te swoje wpływy, teraz powiedzielibyśmy biznesowe, uskuteczniać w różnych sferach bogatej Warszawy. No a że to było takie społeczeństwo, no takie typowo klasowe w tym znaczeniu wtedy, że tak była ta warstwa biedoty, klasa średnia, przedsiębiorcy, w sensie teraz też to mamy, natomiast no, wtedy powiedzmy, no, jednak to społeczeństwo inaczej wyglądało. No i mamy tą klasę arystokratyczną. No i do tej klasy arystokratycznej należy Izabela Łęcka, czyli główna postać kobieca tej książki, i jej ojciec. No i cały clue, jakby, znaczy główny wątek tej książki, jeden z głównych przynajmniej, to jest właśnie ta fascynacja Wokulskiego tą Izabelą. No, ze szkoły większość pewnie pamięta, że Wokulski był taki biedny, bo ta Izabela go tak nie chciała, no bo raz, że uważała się za kogoś lepszego, no bo pochodziła z arystokracji, a on nie. No a dwa, tam miała powiedzmy, miała inne osoby do towarzystwa, powiedzmy. No to ta historia jest jakby troszeczkę głębsza, w sensie na różne sposoby można mimo wszystko ją odczytywać i ta historia, wbrew pozorom, naprawdę może być współczesna, właśnie dlatego wspominałam o tym słuchowisku na Empik Go. Pokazuje się tam i jakby społeczeństwo, to jak polskie społeczeństwo wyglądało i Prus jest w tym świetny, stąd też wydaje mi się, że jak osoby czytają książki klasyczne, no to między innymi po to, żeby tak tą warstwę obyczajową gdzieś tam chłonąć, no bo wiadomo, że gdzieś tam oczywiście te historyczne aspekty również tam są i dla nas gdzieś tam będą to na pewno rzeczy gdzieś tam łatwe do odczytania, jeżeli chodzi o jakiś tam kontekst historyczny, biorąc pod uwagę, że to jest właśnie polska klasyka, ale jest to również dobre jakby właśnie studium takich relacji damsko-męskich w tym wypadku i tego, tych jakby podchodów, tak, no bo nie ukrywajmy, no Wokulski też był sporo starszy od Izabeli, więc jakby tutaj wchodzi też jakby wątek nie tylko tego, że powiedzmy no i była rozpieszczona, no ale była rozpieszczona, prawda, trochę taka arogancka, no ale ona też w takim środowisku była wychowana. Więc to też jest bardzo ważna rzecz tutaj i może no bo ona po prostu nie chciała wychodzić ze starego dziada, za przeproszeniem. Więc jakby ja do tej książki podchodzę od tej strony, plus jakby mamy też pokazane właśnie różne drogi kobiece, no bo mamy tutaj Izabelę, która jest gdzieś tam nakłaniana właśnie do małżeństwa, ale też mamy jej ciotkę, która jakby prowadzi to gospodarstwo sama i jakby zarządza tym wszystkim, jakby wtedy też takie rzeczy miały miejsce. I tu można właśnie odczytywać również właśnie tę taką no, dywersyfikację tego, jak się traktowało powiedzmy te takie młode dziewczyny, które gdzieś tam no, miały de facto temu ojcu też pomóc przez to małżeństwo i tego, co społeczeństwo gdzieś tam od niej wymagało, na tą drugą kobietę, która gdzieś tam sama mogła dysponować swoim życiem, no bo wtedy to też nie było takie oczywiste. No plus mamy bardzo ładny obraz między innymi tak Warszawy tamtych czasów, więc to też ma swój klimat i ja za to między innymi bardzo właśnie lubię w ogóle klasyki, żeby ten taki starszy klimat po prostu poczuć. I z tego względu zachęcam, żeby albo wrócić do lalki, albo w ogóle ją pierwszy raz przeczytać, bo może właśnie bez takiej spiny, nie wiem, jakiegoś testu z lektury, czy matury i tak dalej, może teraz będziemy bardziej swobodni w podejściu do tej książki, bo wątki są tam no niewiele, w sensie są równie ciekawe jak we współczesnych książkach. Drugą książką to jest Tango Mrożka, czyli dramat. I to jest mój ulubiony dramat z tego względu, że on jest bardzo zabawny. My mamy tam historię, tą pierwszą płaszczyznę, polegającą na takim konflikcie pokoleniowym. W sensie tu mamy akurat rodziców, którzy są tacy bardzo romantyczni, jakby stałość ich nie interesuje, gdzieś tam kreatywność, śpiew, artyzm, to jest to, czemu oni przywiązują wagę też gdzieś tam, no dla nich małżeństwo jest B i tak dalej. No i mamy ich syna, który jakby się przeciwstawia, czyli on bardziej prezentuje te, powiedzielibyśmy, konserwatywne wartości. I przez tę całą historię, jaką idziemy, przez całe tango, no ta książka nie jest długa, no to jest dramat, to nie jest jakieś grube. No przez całą historię, jak idziemy, to jest masa śmiesznych sytuacji, jakby też takich, które można gdzieś tam jednak przekładać na obecne czasy, w tym sensie, że ten konflikt pokoleniowy zawsze będzie. Może gdzieś tam trochę odwrócony, teraz powiedzmy no bardziej konserwatywny starsi versus tacy bardziej postępowi młodzi, no i to różnie, tak? No jakby można tutaj to różnie interpretować i podchodzić do tego, natomiast no jakby ten konflikt pokoleniowy zawsze będzie. A z racji tego, że właśnie to jest taki jednak satyryczny sposób do tego Mrożek podszedł, to jest taka moim zdaniem przynajmniej dobra rozrywka, raz, że właśnie takiego z punktu zapoznania się z czymś klasycznym i też z takim kontekstem oczywiście historycznym, no bo tam są różne metafory, w tym tak na przykład gdzieś tam dojście do władzy no takich totalitarnych, no to też jest. Natomiast no, ta pierwsza warstwa no nie jest ciężka. Te metafory bardzo w lekki sposób są tam ukazane i myślę, że też nie warto stronić od tego typu właśnie książek. Wiem, że też nie wszyscy lubią po prostu dramaty, ale z uwagi właśnie na ten humor, no to akurat Tango Mrożka zachęcałabym, żeby po nie chociaż raz w życiu sięgnąć. Następna książka to jedna z moich ulubionych, czyli Cudzoziemka Marii Kuncewiczowej. To jest takie stare wydanie, kupiłam ją kiedyś na, jak się rozstawiają ludzie z takimi, wiecie, starymi książkami, to tam to kupiłam, dlatego to jest takie, chociaż okładka mi się podoba, takie starsze wydanie. I to jest historia tytułowej cudzoziemki, czyli Róży. I tutaj mamy taką historię jakby osoby z zagranicy, która przyjechała do Warszawy z różnych przyczyn, no i czuje się tutaj wyobcowana. Znaczy, no to jest tak powiedzmy pierwsza płaszczyzna tego wszystkiego, ponieważ Róża jest osobą, znaczy kobietą bardzo atrakcyjną i bardzo taką władczą, bym powiedziała. W tym znaczeniu, że ona na początku historii dowiadujemy się o jakby nieszczęśliwej miłości, właściwie nieszczęśliwej relacji, którą miała z jednym z mężczyzn, w których była zakochana. No jakby no ta historia kończy się źle, w tym znaczeniu, że no nie są razem. To nie jest spoiler, bo to jest jakby zamiast na początku, jakby to wszystko determinuje późniejsze wydarzenie. Ona w rezultacie wychodzi za mąż dla mężczyzny, którego nie kocha i którym de facto gardzi. Uważa się, że jest lepsza od niego, no i gdyby to przez całe jej życie jakby daje mu do zrozumienia. Oni doczekują się dwójki dzieci. Z tymi dziećmi też jest oddzielna historia, o której nie będę opowiadała, bo ona też jest bardzo ważna dla fabuły. Natomiast ta książka jest o tyle ważna i moim zdaniem to jest moja w ogóle ulubiona książka, jeżeli chodzi o klasykę polską, tak mi się przynajmniej wydaje, to są ważne właśnie te relacje, przynajmniej ja to odczytuję w ten sposób i to jakby tutaj jest moja interpretacja, w tym sensie, że mamy tutaj <laughs> taką toksynę, to jest toksyczna relacja między Różą a jej mężem i też toksyczna relacja między Różą a jej dziećmi, między synem a córką, te relacje są zupełnie inne. Tego syna gdzieś tam bardziej kocha z tą córką, no tak, no nie bardzo, nie uważa ją za bardzo za taką córkę, którą ona by chciała mieć, więc no to są właśnie takie bardzo toksyczne relacje i moja książka jest, moim zdaniem ta książka jest w dużej mierze właśnie o tym i tym, dlaczego, co jest jakby korzeniami tych toksycznych relacji. Oczywiście to nie jest wytłumaczenie, no ale jakby tu mamy jakby początek i koniec tych problemów Róży de facto też trochę takich ze swoim odczuwaniem, no i ze swoim stosunkiem do innych, no bo ona raz potrafi być przemiłą, czarującą osobą, z drugiej jest właśnie taką, no nie powiedziałabym diablicą, ale na taką tyranką w tej rodzinie, to ona jest tą tyranką w tej rodzinie. Ten jej mąż jest taki Taki no bardziej wycofany, no też taka trochę pierdoła, no nie ukrywajmy. To jest właśnie moim zdaniem taki obraz rodziny i głównie obraz relacji z właśnie tytułową cudzoziemką w roli głównej, no plus tak jak powiedziałam na początku, to takie wątki gdzieś tam narodowe, no też się przewijają, natomiast na potrzeby gdzieś tam zachęcenia Was do sięgnięcia po tą książkę, no bardziej jednak bym zwracała uwagę na moim zdaniem fenomenalne pokazanie tego, jak niektóre relacje w rodzinie czy w ogóle w życiu wyglądają i jak też nie powinny wyglądać. Kolejna książka to też jest książka Prusa, czyli Emancypatki. Tutaj jakby głównymi bohaterkami są właśnie kobiety. Jedna z nich prowadzi szkołę dla dziewcząt, no bo jak kobieta gdzieś tam chciała pracować, czy była wykształcona, no to w tamtych czasach no to jednak no, do dyspozycji no to miały głównie tak posadę guwernantek, nauczycielek, zwłaszcza jeżeli chodzi o inne dziewczęta, no i jakby szkołę tak dobrych przyszłych żon i tak dalej. No i jakby cała historia pokazuje historię nauczycielek, uczennic, no i pokazuje zmagania kobiet w tamtych trudnych czasach. Ja bym tak to interpretowała i tak będę to reklamowała. Tam mamy też wątki jakby problemów, przed którymi muszą stawać te kobiety, tak pieniędzy, gdzieś tam odbioru społecznego. Główną bohaterką jest Magdalena i ona jest taką postacią taką trochę naiwną, no taką nie do końca przystającego do otaczającego świata, w tym znaczeniu, że no ona jest taka, no taka do rany przyłóż, taka dobra, no a ten świat wokół, no zwłaszcza dla kobiet, jest bardzo brutalny, no jakby one są towarem, tak, a nie to powiedzmy, co reprezentują, no i gdzieś tam muszą się zmagać jakby tymi przeszkodami społecznymi, które je otaczają. Jak wynika też z tytułu, no właśnie głównym tematyką jest ta emancypacja kobiet, no, która no nie była taka różowa, jeżeli chodzi właśnie o XIX wiek. Następna książka to Granica Zofii Nałkowskiej i to jest no, historia obyczajowa o Zenonie Zębowiczu, który przyjeżdża do Warszawy, żeby się uczyć, potem też wyjeżdża do Paryża, żeby się uczyć. No i też w ramach całej historii książka przedstawia jakby jego relację z dwoma kobietami, Justyną i Elżbietą. No, jak można się domyślić, no, znaczy nie wiem, czy można się domyślić, no ale klub polega na tym, że no jedna zostaje jego żoną, a druga jest jego kochanką. Przepraszam, ale no to jest jedna z książek, która pokazuje, jak mężczyzna, który ma romans, jakby no nie jest społecznie potępiony, ale kobieta już tak. Pojawia się też w tej książce motyw aborcji, właśnie zdrady, oczywiście gdzieś tam podziałów społecznych, no bo jakby Zenon pochodzi powiedzmy z tej mniej zamożnej rodziny, a on tak aspiruje do tych jakby wyższych sfer. Pokazuje znowu ta książka ten porządek społeczny w Polsce w XX wieku, to różne podejście do mężczyzn i kobiet, Problemy gospodarcze, tam ważną rolę odgrywają rysy psychologiczne bohaterów. Ja generalnie tą książkę bardzo dobrze wspominam, nawet jak teraz o niej mówię, to miałam ochotę jeszcze raz ją przeczytać, a mam ją, albo moja siostra ją ma. Muszę sprawdzić, chyba ona ją ma. Przedostatnia książka to Kroniki wypadków miłosnych Konwickiego. Jest to może mniej znana książka, bo ona jest trudno dostępna, chociaż na pewno jest w bibliotekach, bo ja ją tak czytałam. Jest też na Allegro za jakieś grosze do kupienia, bo sprawdzałam specjalnie, czy ona jest jakoś taka tak w miarę dostępna. To jest bardzo stara książka, natomiast to jest bardziej taka literatura, powiedziałabym, młodzieżowa, stąd też chciałam ją przedstawić, bo ona opowiada o pierwszej miłości między chłopakiem i dziewczyną. Tu też mamy gdzieś tam wątek tego, że dziewczyna pochodzi z takiej rodziny oficerskiej, więc powiedzmy do takiej wyższej w XX wieku. Cała rzecz w ogóle dzieje się w ten krótki czas przed wybuchem II wojny światowej, więc gdzieś tam w świadomości, jak gdzieś tam no, czytamy o tej fascynacji, o tych staraniach się wzajemnych, no właśnie bardziej tego chłopaka do dziewczyny niż na odwrót, to mamy jednak no, w głowie, że no zaraz to się wszystko skończy, no i zaraz dojdzie do rzeczy strasznych, więc no z taką refleksją też się to czyta. Natomiast no ta książka jest taka bardzo romantyczna i taka momentami urocza. Tam niektóre sceny są takie, wiecie, bardzo uroczo dramatyczne, tak bym powiedziała, i takie egzaltowane, jak to prawda młodzież w tych takich swoich gdzieś tam pierwszych uczuciach i tak dalej. To jest bardzo urocze, ja takie rzeczy bardzo lubię, stąd też chciałam Wam powiedzieć o tej książce. Tam mamy też no, różnego rodzaju relacje oczywiście bohaterów z rodzicami i tak dalej, no to też jest ważne. To, co jeszcze chciałam dodać, to, że dwie postacie kobiece, bo główny właśnie bohater Witek, o tym jeszcze nie powiedziałam jego imienia, i Alina, no, w której tak się zakochał. I jeszcze jest druga dziewczyna, czyli Greta, no, która z kolei zabiega o tego Witka. I tam powiedzmy mamy taki lekki trójkąt, no powiedziała. I co ważne też ta historia dzieje się w Wilnie, więc no nie w dzisiejszej Polsce. I ostatnia książka, właściwie przykład, ponieważ to będzie poezja, bo ja bardzo lubię wiersze, szczególnie lubię Wisławę Szymborską i uważam, że to jest autorka, do której warto wracać, bo ma wiele pięknych i mądrych wierszy na swoim koncie. Tutaj akurat to jest ten tomik Koniec i Początek. W ogóle bardzo lubię to wznowienie jej poezji w tym wydaniu, bo to jedno z ładniejszych w ogóle wydań poezji, bo ja mam w ogóle wrażenie, że większość wierszy się wydaje w brzydki sposób i trudno znaleźć coś w miarę, co wygląda, a uważam, że to akurat tak. I chciałam właśnie przypomnieć jeszcze, że oprócz takich właśnie klasyków polskich w postaci prozy czy dramatu, bo był jeden dramat, to liryka również zajmuje ważne miejsce i oprócz Wisławy Szymborskiej to też jeszcze mogę śmiało powiedzieć, że no lubię Halinę Poświatowską czy Rafała Wojaczka i myślę, że do wierszy zawsze można wrócić, bo wydaje mi się, że im jesteśmy starsi, chociaż szczerze mówiąc muszę <laughs> powiedzieć, że jak byłam młodsza, to lepiej mi się wiersze interpretowało, jakoś tak bardziej lotnie mi to szło.
Natomiast mimo wszystko uważam, że warto czasem do nich wrócić, tym bardziej też, że są dostępne z reguły w internecie. I to tyle, jeżeli chodzi o moje ulubione klasyki polskie. Dajcie znać, jakie Wy książki polskie najbardziej lubicie. To dziękuję za oglądanie i widzimy się następnym razem.